Siemanko w nowym roku. Taki pierwszy mój filmik będzie. Dość nietypowy. Odnośnie jadę teraz nagrać do kolegi taki krótki filmik ze zdjęciami, bo ma maszyny do sprzedania rolnicze, bo już likwiduje gospodarstwo. No tam miał 8 hektarów, także ma tam kombajn, traktor, pług, opryskiwacz, no tam ma różności, także chcę taki niedługi filmik zrobić dla was, żebyście tam, może ktoś będzie zainteresowany kupnem lub tam, nie wiem, obejrzeć, można sobie będzie podjechać. Tylko mówię, że to jest na Dolnym Śląsku, to jest miejscowość Bogatynia. No ja nie jestem zainteresowany, bo to akurat kombajn tam ma i ja akurat no nie sieję, nie uprawiam zbóż ani nic, także ten kombajn mi niepotrzebny. Traktor już teraz kupiłem, to też mi nie jest potrzebny. Także jak ktoś z was by był zainteresowany, no to po prostu pod komentarzami się jakoś tam informacja, jakiś tam telefon czy coś, jakby w razie ktoś był z okolic. Będzie można spokojnie obejrzeć, tam dogadać co do ceny. Także maszyny są zadbane, bo garażowane, a na 8 hektarach to tam ten jeden traktor, co tam pług czteroskibowy ma ogólnie, tylko że ściągnął jedną odkładnię. No to jeden traktor duży miał, no to już sprzedał, to została mu tylko 60, no i reszta ten kombajn, te maszyny. Także zaraz jedziemy tam do niego, pokażę wam, co on tam ma. No jak będziecie zainteresowani, to pisać, nie? Także u mnie tak, ile widzicie, jaka zima jest. Dopiero dzisiaj zaczęło coś tam pruszyć lekko, ale to taki mokry śnieg tam zaraz podejrzewam do wieczora to stopnieje. No i co? No to widzimy się za chwilkę, tak? No tak. 60 jest 78 do sprzedania właśnie.
8.
Kombajn jest 84.
84. No.
Też jest właśnie do sprzedania. I tutaj jest jeszcze żmijka.
Żmijka.
Żmijka ile ma długości?
Co? 8 metrów.
8 metrów długości.
Tak.
To jest właśnie do sprzedania i za chwilkę jeszcze wam pokażę, co tam będzie dalej.
Opryskiwacz.
A, jeszcze opryskiwacz zaraz zobaczymy.
Opryskiwacz, brony, pług.
Pług czteroskibowy.
Tak, tak.
No to zaraz.
I talerzowa, i kultywator.
Dobra, to zaraz wejdziemy dalej.
O, no.
To, że jest.
No i tu jest ten opryskiwacz, co jest właśnie do sprzedania też. On jest 12 metrów szeroki, 400 litrów jest pojemność.
Litrów. No.
Badanie techniczne jest aktualne, sprawny, garażowany.
Wszystko jest, wszystko aktualne.
No nic nie ma, żadnych wycieków, także wszystko działa. No i tutaj są brony, to są pięciopolowe?
Pięć, co?
Pięciopolowe, pięcio. Raz, dwa, trzy, cztery, piątki ciężkie.
Pięć. Hydraulicznie rozkładany
Hydraulicznie rozkładane są, też są do sprzedaży.
stan bardzo dobry. To są nowe.
Stan bardzo dobry, mało były używane.
Tak.
Pracowały bardzo na małym gospodarstwie, także nie są zużyte, także tylko brać.
Tak, tak. Zęby, no, brony są nowe prawie.
No widzę właśnie, że zęby.
No już. Nowe prawie.
Dobra, jest tak, do sprzedania teraz ten pług trzyskibowy, obrotowy, to jest Lemken Opal.
Czteroskibowe, tylko czwarta jest zdjęta.
Aha, czteroskibowy, tylko że jest ściągnięta jedna właśnie odkładnia.
Lewa, prawa ściągnięta.
Także to jest czteroskibowy, tam gdzieś leży reszta.
No.
Lemiesze są wymieniane, były nowe, nie?
Tak.
Były wymieniane lemiesze.
No.
Co tam pan mówił jeszcze o siłowniku, coś jakiś.
Siłowniki są dwa, jednego stopniowego, jednostopniowy i dwustopniowy.
Aha. Także komplet siłowników nowych jest też do niego, tylko że są schowane akurat.
Nowy.
Teraz jedziemy tu dalej. Tu jest brona talerzowa.
Brona talerzowa.
Ona szerokość ile ma?
2,70.
2,70 jest szeroka.
3 metry trzeba liczyć. 3 metry.
No, tam tabliczka znamionowa, tam zdjęcie dodam, tak żeby będzie widać. I teraz lecimy dalej. Kultywator jest z wałkami i siewnik Poznaniak.
No.
Tak, dobrze mówię? Poznaniak.
Tak, siewnik Poznania.
No, także to jest przykryte, tu akurat wszystko, nic nie jest pordzewiałe. Tu pracowało na bardzo małym gospodarstwie, także nie jest zajechane. I jakby coś w razie, to można mi tam pod filmami pisać, jakby jakiś kontakt czy coś i kwestia się jest do gadania.